Jeżeli tak zwany zasięg operacyjny karetek Jeleniogórskiego Pogotowia Ratunkowego zostałby rozszerzony o Zgorzelec, realną stałaby się możliwość wyjazdów polskich zespołów do nagłych przypadków na terenie przygranicznego Görlitz.
Przygotowywane są takie rozwiązania, cały czas prace są prowadzone, te prace jeszcze nie są zakończone. Są daleko zaawansowane, jeśli chodzi o porozumienie polsko-niemieckie, natomiast no, to warunkuje tutaj osiągnięcie uzgodnień w zakresie porozumienia polsko-niemieckiego, praktycznie warunkuje rozpoczęcie prac nad porozumieniem, umową i porozumieniem polsko-czeskim.
Na razie dopracowywane są szczegóły takiego działania, przede wszystkim w jakich przypadkach i do jakich placówek medycznych kierowane byłyby polskie karetki, które jechałyby do chorego na przykład w Niemczech lub w Czechach.
Warianty są rozpatrywane, są różne. Są to działania w obrębie pasa przygranicznego, nie wiem, 30-40 kilometrów. Mówi się, jest jedna z koncepcji, która ogranicza się na przykład do wybranych dróg, bo tutaj tych zdarzeń komunikacyjnych jest sporo. Także to jest wszystko cały czas w szczegółach, no ale to są bardzo trudne prace i rozmowy, jest szereg różnego rodzaju problemów.
Współpraca w tym zakresie najprawdopodobniej nie zostanie jednak nawiązana w tym roku.